Dzień dobry. Nazywam się Arkadiusz Szyszka, na Twitterze znany jako Szyszek. Dzięki uprzejmości Oli Fedorskiej i kanałowi Radio Debata mamy okazję porozmawiać o Chinach, o szczycie amerykańsko-chińskim, o wpływie tego, co się dzieje na linii Pacyfiku, na Europę, także i na Polskę, na Niemcy. 30 października mieliśmy bardzo ważny szczyt. Szczyt, który ma swoją historię zaczynającą się daleko wcześniej. Ta historia to jest eskalacja stosunków chińsko-amerykańskich. Ogólnie można powiedzieć, że handlowych, ale także i zagrań poniżej pasa, bo dotyczą one na przykład narkotyku o nazwie fentanyl. Narkotyku, nie narkotyku, bo trzeba powiedzieć, że de facto fentanyl jest lekiem anestezjologicznym stosowanym w 90% operacji chirurgicznych na świecie. Stąd wynika też pewien kłopot w kontroli jego obrotu, aczkolwiek Bliski Wschód, to też trzeba sobie jasno powiedzieć, Syria, Liban, słynął z obrotu fentanylem. On tam ma inną nazwę handlową na K jakoś, ale to jakby zupełnie dygresja. Kiedyś na ten temat też pogadamy. Dobrze. I co się stało? No mieliśmy dwa takie miesiące w roku. Pierwszy to kwiecień tego roku, kiedy Chiny wprowadziły zakaz sprzedaży półprzewodników do sfery, ogólnie rzecz biorąc, przemysłu zbrojeniowego na całym świecie, z wyłączeniem Rosji, podejrzewam, co? Albo z cichym przyzwoleniem dla Rosji. A z drugiej strony, a zrobiły powtórkę w październiku, 2 października, gdy wprowadziły kontrolę obrotu wszystkiego, co zawiera w sobie metale ziem rzadkich. I tu kilka słów o tych metalach ziem rzadkich. Metale ziem rzadkich to jest bardzo błędna nazwa, bo one występują wszędzie na świecie. Natomiast rafinacja tychże metali i produkcja półfabrykatów, tak? Czyli mówimy o magnesach, mówimy o półprzewodnikach, mówimy o O szkłach optycznych, mówimy o szkle fotochromowym i tak dalej, i tak dalej. Tego jest od groma. Dobrze, wymienię to. Materiały ceramiczne, diody LED, nadprzewodniki, lasery, ekrany LCD, świetlówki, magnesy wysokotemperaturowe, czerwone i niebieskie luminofory, stopy magnetyczne, magnesy neodymowe, podstawowa sprawa, tak, stosowane w silnikach elektrycznych, turbinach wiatrowych, dyskach twardych, sprzęcie audio, szkło ochronne. Tam wszędzie używane są metale ziem rzadkich, katalizatory, baterie, stopy niklowo-wodorkowe. Wszystko, de facto wszędzie już są dzisiaj. I na obrocie tego wszystkiego Chiny powiedziały, że od teraz chcą mieć kontrolę tego obrotu. Mówiąc najprościej, reeksportu. Co to znaczy? To znaczy, że kolega Musk bez zgody Pekinu nie sprzeda żadnej Tesli, Apple nie sprzeda żadnego iPhone'a, a grupa WB Polska nie sprzeda żadnego drona. Niemcy nie sprzedadzą żadnego Leoparda, a Lockheed Martin nie sprzeda żadnego F-35. Bo rygorem jest zatrzymanie wszystkich dostaw, które szły do tej pory. Przy czym trzeba pamiętać, że sfera militarna miała tak czy siak zatrzymane te dostawy. Trump wiedział, że musi negocjować, musi coś odpuścić. I odpuścił. I odpuścił. Odpuścił przede wszystkim dostęp Chin do najnowocześniejszych chipów, na które było embargo dla Pekinu. Zmniejszył cła fentanylowe, ale najważniejszy był chyba ten dostęp do chipów najnowocześniejszych. I zmniejszył opłaty portowe, bo jednym z pomysłów prezydenta Trumpa były opłaty portowe dla chińskich statków, dla statków o własności powyżej 50% przez Chiny, opłaty portowe za zawinięcie $1 000 000 za każde zawinięcie statku, bez znaczenia jakiej wielkości.
I z tego Trump zrezygnował. Co uzyskał? Co uzyskał? No właśnie, ale zanim uzyskał, to trzeba też opowiedzieć, jak doszło do tego spotkania. Więc spotkanie samo się odbyło 30 października w czwartek. W poniedziałek, 3 dni przed spotkaniem, kolega Trump ogłasza wielki sukces, że dojdzie do tego spotkania, że wszystko jest omówione i że wszystko jest omówione no i już, tak? I że świat może czuć się bezpiecznie. Trump ma taki zwyczaj sprzedawania, on to umie po prostu robić, to jest mistrz marketingu politycznego, sprzedawania swojego sukcesu w oczach własnego elektoratu, ale i nie tylko, to warto zaznaczyć, tam, gdzie tego sukcesu nawet nie ma. Moim ulubionym przykładem są porty panamskie, które zostały ogłoszone jako odbite z rąk Chińczyków ponad rok temu, a de facto one po pierwsze nigdy nie były chińskie, bo chińskie to były co najwyżej dwa terminale w dwóch portach znajdujących się na dwóch końcach kanału panamskiego. Terminale, czyli jakieś wydzierżawione przez Chińczyków części portów. I jeżeli cokolwiek się zmieniło, no to te terminale stały się jeszcze bardziej chińskie niż były do tej pory. Na pewno nie amerykańskie. Po prostu firma zarządzająca tymi terminalami, Hutchison, sprzedała swoje, mająca swoją siedzibę w Hongkongu, sprzedała te udziały firmie już czysto chińskiej, mającej siedzibę w Pekinie, firmie COSCO. I w tym sensie terminale stały się bardziej chińskie niż były do tej pory. Natomiast same porty były panamskie, tak jak kanał był panamski. I są panamskie i będą panamskie, póki nie dojdzie, nie daj Bóg, odpukać, póki nie dojdzie do jakiejś interwencji kinetycznej ze strony Ameryki. No więc Trump ogłosił wielki swój sukces o wiele wcześniej. Xi zastosował inną metodę, do samego końca negocjował w zaciszu gabinetów.
De facto szantażując kolegę Trumpa, że to spotkanie w ogóle nie dojdzie do skutku. Do samego końca. Ogłosił szczyt dopiero w środę, 24 godziny przed. Sam szczyt miał trwać, słuchajcie, 5-6 godzin to spotkanie miało trwać. Spotkanie panów, spotkanie całych sztabów. Trwało niecałe półtorej godziny, no niektórzy mówią godzina 40. No i co? I co dalej? Spotkanie się skończyło, panowie wyszli, podali sobie ręce, uśmiechnęli się do siebie i kolega Trump szybko udał się na pokład Air Force One, gdzie zaczął opowiadać zestaw ogólników, jakie to spotkanie było skuteczne, dobre, w skali od 1 do 10 on ocenia to spotkanie na 12, że to całkowicie zmienia charakter relacji amerykańsko-chińskich i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zero, zero konkretów. A co robiły Chiny? Chiny w tym czasie milczały, słuchajcie. Milczały. Nie było żadnego komunikatu. Zauważcie, nie odbyła się wspólna konferencja prasowa, nie odbyły się konferencje oddzielne. Nie ma w tym momencie żadnego protokołu z tego spotkania. Nie wiadomo, co strony ze sobą ustaliły. I mija jedna godzina, spotkanie skończyło się o 5 rano. Mija godzina 6, 7, 8, 9, 10 godzina mija i jest cisza. I jest cisza. Co ciekawe, w sferze komentariatu europejskiego i polskiego także w tym też jest cisza. Nikt nie widzi, w jakiej jesteśmy sytuacji. O godzinie 10 chińska agencja rządowa Xinhua coś ogłasza. Ogłasza, kochani moi, ogłasza zamiar udzielenia generalnej licencji ogólnych na eksport chińskich zrafinowanych metali ziem rzadkich do Ameryki. No dobrze. W międzyczasie I że to poprawi stosunki. Dobrze, nie wiemy na jakich warunkach, ile tych licencji, jakie wielkości zostaną zapewnione produkcji amerykańskiej i jej dostawcom. To jest ważne, bo to daje nadzieję Europie, tak? Bo póki co zauważcie, że Europy w tym w ogóle nie ma. Kompletnie. Tak? Na razie pojawiamy się jako ewentualnie dostawcy do amerykańskiego przemysłu. I co? Aha, że te generalne licencje. No i to jest komunikat z godziny 10 czwartek. W międzyczasie mijają kolejne dni. W międzyczasie, w ciągu tych dni Trump potrafi zagrać znowu wa-bank, mówiąc, że on wcale nie ustąpił z zakazu, do końca z zakazu sprzedaży najnowocześniejszych chipów do Pekinu. To jest kwestia kolejnych negocjacji już bezpośrednio z ich producentem, z Nvidią. I ciągle brakuje protokołu ze spotkania. Ja się zorientowałem dopiero w poniedziałek wieczór, słuchajcie, 4 dni po szczycie amerykańsko-chińskim, że nie ma protokołu. Że tak naprawdę jedynym światełkiem w tym ciemnym tunelu ku innej rzeczywistości, tak to nazwę, był fakt, że minął 1 listopad, sobota, i że nic się nie zadziało, jeśli chodzi... Nic się nie zadziałało, jeśli chodzi o te... Nic się nie zadziało, jeśli chodzi o te restrykcje chińskie eksportowe. Dopiero środa. Słuchajcie, w środę pojawił się pierwszy konkret. Wspomniana wcześniej chińska agencja rządowa informacyjna Xinhua ogłosiła udzielenie 26 licencji eksportowych na kierunek amerykański, 15 stałych, 11 na rok.
Które mają obsługiwać kierunek amerykański. Pojawiły się w międzyczasie też informacje o jakichś deklaracjach związanych z importem soi, co jest o tyle ważne, że producenci soi stanowią samo jądro elektoratu MAGA, tego, który wybrał Trumpa na prezydenta. I sprawa jest no już dla niego samego personalnie arcy, arcy, arcy ważna. Dlatego no tutaj pewne deklaracje chińskie też padły. Padły też deklaracje co do współpracy na polu kontroli obrotem fentanylem. Także nastąpiła pewna deeskalacja. Tylko pytanie, gdzie jest Europa, słuchajcie, w tym wszystkim? Gdzie jest Europa? Przez ostatnie półtora tygodnia byliśmy bombardowani informacjami o tym, że taka mała fabryczka samochodów rzemieślnicza o nazwie Volkswagen z głównym warsztatem w Wolfsburgu jest w stanie zaplanować swoją produkcję na tydzień. Na tydzień. Bo przez idiotyczny, to kompletnie idiotyczny ruch Holendrów związanych z Nexperią, chińskim podmiotem postawionym na terenie Holandii, produkującym półprodukty do produkcji chipów, wysyłane następnie do Chin, które wracały do Europy już w postaci chipów, została operacyjnie przejęta, wyrwana Chińczykom z rąk i przejęta przez Holendrów. Czym to zaskutkowało? Ono zaskutkowało to tym, że taki Volkswagen, Mercedes czy inne Porsche po prostu przestały mieć chińskiego, czy aktywnego chińskiego dostawcę. Zostały bez półprzewodników, bez procesorów. Taka sytuacja była. Dwa dni temu. Dwa dni temu. No właśnie, gdzie jest w tym wszystkim Europa? Można byłoby powiedzieć, że Europa jest w czteroliterowym słowie zaczynającym się na D. Moim zdaniem.
Kilka wyjść ma, oczywiście, kilka jakichś sposobów totalnie ratunkowych ma. To jest poszukiwanie zamienników do tych metali ziem rzadkich, to jest zbiór wtórny, tak, z części już zużytych. To wszystko się dzieje. No ale zamienniki nigdy nie będą tak dobre jak oryginały. A czy zbiór wtórny zastąpi produkcję? Tego nie wiem, tego nie wiem. Tego nie wiem. No właśnie i Chińczycy całkowicie zablokowali dostęp do tychże chipów. Jedynym wyjściem, moim zdaniem, moim skromnym zdaniem, dla europejskiego przemysłu, i to nie tylko automotive, niestety nie tylko automotive, skłaniającym Chińczyków do tego, żeby na nowo uruchomić strumień półprzewodnikowy, hasłowo półprzewodnikowy, bo pod tym hasłem mamy też magnesy, są obietnice kolejnych inwestycji. I to zrobił Volkswagen, słuchajcie. To zrobił Volkswagen 2 dni temu, tylko zrobił to w tajemnicy, bo de facto na swoich stronach i w mediach europejskich o tym się nie pisze. Zadeklarował w Chinach, grupa Volkswagen China zadeklarowała w Chinach budowę centrum tworzenia sztucznej inteligencji, ale też i chipów na potrzeby kolejnych generacji jeszcze bardziej zautomatyzowanych z aut grupy Volkswagen w wysokości, słuchajcie, prawie 2,5 miliarda euro. Jak się będziecie próbowali przekopać przez ten wątek, to na początku nie będzie w ogóle informacji na ten temat. Potem pojawi się 200 milionów, a na końcu zobaczycie 2,5 miliarda euro. I jesteśmy jako Europa w tej chwili, po pierwsze, poza dealem amerykańsko-chińskim, jest kompletna cisza na ten temat. Dwa, poszczególne zakłady, poszczególne branże, widząc totalną niemoc polityczną, kontaktują się bezpośrednio same i same no za pieniądze, tak, za kolejne inwestycje i zakładając sobie de facto kolejną pętlę na szyję uzależnienia, Zapewniają dostęp do tych surowców, tych produktów, które stanowią o tym, że bieżąca produkcja jeszcze się toczy. Bo dokładnie ostatni poniedziałek w takim Wolfsburgu szczytem optymizmu było wyprasowanie 5 koszul na najbliższy tydzień pracy, bo nie wiadomo było, czy produkcja nie zakończy się na przykład w czwartek albo w środę. Na szczęście w środę podpisali to porozumienie, już mają dostęp do tych chipów. Natomiast przed nami są wszystkie branże, tak i cała Europa. Gdzie my jesteśmy? To jest jedno pytanie. Dwa, jest pytanie o poziom poinformowania europejskiego społeczeństwa o sytuacji, w jakiej się znajdujemy. No i trzy, sposoby wyjścia z tej gardy założonej na europejskie gardło. Nie jest dobrze, kochani. Nie jest dobrze. Zapraszam do dyskusji. Na pewno będziemy jeszcze nie jeden raz na ten temat rozmawiać. A tymczasem was pożegnam, zostawiając tymi, no, wydawałoby się szokującymi i kontrowersyjnymi treściami. Jeszcze raz chciałem podziękować Oli Fedorskiej i Radiu Debata za umożliwienie dzielenia się z wami własnymi obserwacjami. Pewnie często, czy bardzo często moje wnioski są mylne i błędne i niedoskonałe. Natomiast zdarza się, że trafiam w punkt. Więc zapraszam zainteresowanych do dyskusji. Nie chowajmy jak struś głowy w piasek, bo to nic nie da. To ma wielkie konsekwencje. Mówimy o przyszłości europejskiego przemysłu obronnego, który jak ma funkcjonować bez dostępu do chipów? Jak w tej sytuacji jawi się przyszłość wojny na Ukrainie w perspektywie 1,5 roku, 2 lat, a może 6 miesięcy? I takich pytań jest, jak się jawi nasza działalność kosmiczna? Pytanie jest o sztuczną inteligencję i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję, trzymajcie się. Cześć.